Dobry wieczór, witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Cracovia Legia Warszawa. Jest z nami trener drużyny gości, pan Aleksandar Vuković. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszego spotkania.
Cenne zwycięstwo po dwóch meczach bez zwycięstwa, gdzie przychodzi zagrać na takim terenie z drużyną, która jest na, na fali, z drużyną, która cały czas robi postępy i gra coraz lepiej. To nie jest tak łatwo i to nie jest takie proste, więc tym bardziej cieszy to, że wydaje mi się całkowicie zasłużenie wygrywamy na tym trudnym terenie, grając najpierw w bardzo dobrych pierwszych trzydziestu paru minutach, nie licząc końcówkę pierwszej połowy, mając ten mecz całkowicie pod kontrolą. Potem strzelona, strzelona druga bramka, dobry fragment tej drugiej połowy i później rozluźnienie, gdzie kilka sytuacji wychodzimy z kontrą, możemy lepiej to rozegrać. Dajemy ze swojej strony drugi oddech Cracovii, który, który ona wykorzystuje, strzela bramkę i, i, i później robi się mecz nerwowy do samej, do samej, do samego końca. Na szczęście nasze i też na dobrą grą, dobrą grą obronną ku tej końcówce wygrywamy dwa jeden i, i mamy trzy punkty, co jest dla nas bardzo, bardzo istotne.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera? Bardzo proszę, Michał Trela.
Panie trenerze, chciałbym spytać o Cafu, bo wyglądało to groźnie i czy jakie są pierwsze diagnozy co do niego?
Niestety wygląda to groźnie, ale wiadomo, że dopiero po badaniach będzie więcej, będziemy więcej wiedzieć. Jest, jest to kolano, jest, jest sytuacja, która wygląda na, na poważny uraz tego kolana, więc poczekamy na, na badania i, i będziemy wiedzieć wtedy dalej informacje.
Tak, proszę.
To jeszcze dopytam, dopuszczacie, że to jest jakieś odnowienie się tego urazu ze sparingu z Siedlcami, czy...
Nie, wtedy, wtedy był uraz stawu skokowego, więc nie ma, nie ma mowy o, o tym, żeby to było to samo.
Czy są jeszcze pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.